Czy jest coś, co może odwrócić los Adama?
Znaczy ja myślę, że ja myślę, że po pierwsze trzeba by się było zastanowić w kontekście Adama w ogóle nad tym systemem, bo ja pytam tam też wielu osób, czy, czy Adam jest jedyny taki. On mówi, a gdzie?
Mhm.
Mówi. To są tysiące ludzi w tej sytuacji. Tylko niektórzy mają czterdzieści pięć lat, niektórzy siedemdziesiąt, są bardziej pogodzeni ze swoim losem. A Adam mówi jasno, artykułuje swoje potrzeby. Czasami nie pozwala się strofować poprzez mocne leki, nie chce ich zażywać, albo odmawia, albo się buntuje przeciwko temu. Nie wszyscy mają taką siłę. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi zamkniętych w D P S-ach, w instytucjach. I teraz ja tylko jedną rzecz chcę, żebyśmy zrozumieli, bo osoba, matka, która rezygnuje z pracy i wychowuje swoje niepełnosprawne dziecko, które jest dorosłe, dostaje tam maksymalnie coś dwa tysiące dwieście złotych. Jeszcze można poczytać komentarze, co to za rozpusta, kto to widział tyle dawać.
Mhm.
Przed momentem opublikowałem na Twitterze wyciąg z zarządzenia prezydenta Wrocławia, z którego wynika, że dofinansowanie na każdą osobę w tym D P S-ie we Wrocławiu to jest pięć tysięcy sześćset złotych miesięcznie. Zwróćmy uwagę, jakie, jaka jest dysproporcja. Ja nie twierdzę, że tam jest za dużo. Ja twierdzę, że e, ci rodzice, ci opiekunowie, którzy mogliby stworzyć, nie wiem, mieszkania chronione. Tych rozwiązań systemowych jest naprawdę sporo.
No oczywiście.
One są stosowane na świecie. I to jest, mam nadzieję, na szerszą dyskusję, na inną dyskusję, e, i, e, rozmowa i temat. Natomiast, natomiast rzeczywiście jest tak, że są rozwiązania, które można by wprowadzić. Przede wszystkim Adam nie potrzebuje zamknięcia. To znaczy nie potrzebuje być uwięziony, zamknięty na cztery spusty, on potrzebuje opieki i jak państwo poznacie jego historię z reportażu, to zrozumiecie, że on po prostu potrzebuje trochę miłości, której nigdy nie miał i której mu, i której mu państwo po prostu odmawia na każdym kroku, a to go gdzieś przerzucając, a to um, kończąc relacje, które mu się w jakiś sposób zaczęły w jednym, w drugim, trzecim, piątym e, miejscu. Tak jakbyśmy się po prostu, przepraszam za to wyrażenie, ale chcieli pozbyć problemu. A Adam nie jest problem, Adam jest człowiekiem. I, i tak na niego trzeba, trzeba patrzeć.